6 miesięcy temu opublikowałem film, w którym łączyłem różne karty graficzne NVIDII VSLI. W, w dzisiejszym filmie wrócimy do setupu dwóch GeForce 210. Z tym, że jeden z nich jest tak naprawdę GeForce 310. W ramach przypomnienia są to najgorsze karty graficzne, jakie można kupić dzisiaj w normalnym sklepie. Jak widzicie, SLA jest włączone, a nie jestem w trybie testowym, i właśnie dlatego wróciłem do tego tematu. Jeszcze do niedawna, aby załadować zmodyfikowany sterownik NVD, trzeba było uruchamiać tryb testowy. Co powodowało, że nie można było uruchamiać wielu popularnych gier, takich jak Fortnite czy Far Cry 5. Udało mi się również ulepszyć wydajność tych dwóch kart graficznych, przez co cały setup jest szybszy. Different SLI Auto to patch, który pozwala łączyć różne karty graficzne NVD, nawet jeśli nie wspierają SLI i znajdują się na płycie głównej, która również nie wspiera SLI. Dziś pokażę Wam nową metodę instalacji tego patcha. A więc na początku musimy wyposażyć się w oryginalne sterowniki NVIDIA. Tu musimy również pobrać patcha. Gdy już go rozpakujemy, przechodzimy do systemu 32 i wyszukujemy plik NVLddmkm.sys. W moim przypadku znajduje się on tutaj jest to ten, który wykorzystuje sterownik. W moim przypadku znajduje się on w tej lokalizacji. Jeśli chodzi o nowsze sterowniki, tutaj lokalizacja się zmieniła. I po pomoc musicie zajrzeć do linku w opisie. A więc kopiujemy ten plik do naszego folderu z patchem. No i teraz, w zależności od wersji sterownika, albo używamy programu Different SLI Auto, który spaczuje nam automatycznie nasz plik. Albo w przypadku nowszych sterowników, będziemy musieli użyć hex editora. W tym przypadku musicie zajrzeć do linków w opisie. Po tym przechodzimy do save mode'a. Robimy to tak, że wchodzimy tutaj w ustawienia. Wchodzimy następnie w aktualizację i zabezpieczenia, odzyskiwanie, uruchamianie zaawansowane, klikam Uruchom ponownie teraz, wybieramy Rozwiąż problemy, opcje zaawansowane i ustawienia uruchamiania. W tym menu wybieramy Włącz tryb awaryjny, czyli czworeczkę. Teraz naszym zadaniem jest podmienić oryginalny plik na ten zmodyfikowany. Aby wyjść z trybu testowego, wystarczy uruchomić ponownie komputer. Jak widzicie, sterownik nie załadował się, ponieważ rozdzielczość jest niska, ale spokojnie zaraz to obejdziemy i nie będziemy musieli uruchamiać trybu testowego. Teraz musimy pobrać DSFX oraz szarka. Gdy umiejscowicie je w jakimś dobrym miejscu, najlepiej proponuje dysk C, odpalcie CMD, oczywiście z uprawnieniami. Administratora oraz uruchomcie menedżer urządzeń. Teraz przechodzimy do folderu, w którym znajdują się nasze pliki. W moim przypadku to będzie cd, e, C Patch. I tutaj na początku musimy uruchomić szarka, czyli odpalamy plik o nazwie C.exe. Następnie po kilku sekundach odpalamy dsfx.exe. Po wykonaniu tego kroku Wyłączamy nasze karty graficzne w menedżerze urządzeń, a następnie je włączamy. W tym momencie nasz sterownik powinien się załadować. A więc teraz przechodzimy do panelu sterowania NVIDIA. Przechodzimy do ustaw konfiguracji SLI: Maksymalizuj wydajność 3D. Mamy tutaj SLI. Stosujemy. Trwa stosowanie zmian. Mignie ekran parę razy. Czekamy chwilę. Mamy włączone SLI. Po tym musimy wpisać dsfx.exe e. No i gotowe. A haczyk w tej metodzie jest taki, że po każdym ponownym uruchomieniu będziemy musieli od nowa ładować sterowniki. A więc uruchamiamy CMD z uprawnieniami administratora, odpalamy manager urządzeń, przechodzimy do folderu z szarkiem i dsfxem. Ja go mam tutaj właśnie, cdc.patch. Wpisujemy najpierw C.exe, po paru sekundach przechodzimy sobie do DSFX, uruchamiamy go. Potem przechodzimy do menedżera urządzeń i wyłączamy urządzenie. Nasz sterownik się załadował, więc wpisujemy DSFX.exe-e. A więc jak widzieliście jest to dość skomplikowane, ale działa. A więc jak przyspieszyłem te karty graficzne? Najzwyczajniej je podkręciłem, ale bardziej stabilnie niż 6 miesięcy temu. Przez to dzisiejsze wyniki będą nieco lepsze, choć nadal są naprawdę tragiczne. No dobra, a więc czas na wyniki wydajności tych dwóch kart graficznych. Ale jeszcze przed tym muszę Wam powiedzieć, gdzie je zamontowałem. Otóż, procesor, który jest na tej płycie, to i trójka 540 podkręcona do 4,4 GHz. Oprócz tego są tu 4 GB RAMu ddr 3 a wszystko siedzi na płycie GB GAP55M UD2. No cóż, może nie są to najbardziej wydajne karty na rynku, ale i tak jestem bardzo zadowolony z tego projektu i z tego, że w jakiś sposób poszukałem właśnie sterowniki Nvidia. Jednak wiele dzisiejszych gier nie jest już robionych pod SLI, ponieważ jest to nieco wymierająca technologia. Jednak nadal można je zmusić do tego, aby chodziły w SLI, bawiąc się ustawieniami. Na dziś to na tyle. Nie zapomnijcie o ocenie, komentarzu, no i być może zastanówcie się nad subskrypcją. Do zobaczenia!